Dzień dobry. O, już mamy transmisję wideo na żywo się rozpoczyna. Witam Was serdecznie. 4 wrzesień, początek roku szkolnego. Ja już dzisiaj byłam w terenie młodzieży dużo zdążającej do szkół. Wracam i zgodnie z planem swoim wchodzę w tryb spotkań z Wami rano i spotkań z supermocami na ten moment. I tak przypomnieniowo, szybciutko, jak zawsze, poprzednie supermoce, które masz w sobie, które możesz rozwijać, które mogą Ci służyć w celu realizacji siebie i dobrego życia. To pierwsza supermoc to reprezentantem jest Andrzej, bo tutaj mamy takie odniesienie do supermocy, że 12 apostołów reprezentuje właśnie poszczególne supermoce. I tutaj mamy interpretację Murphy'ego, jak on to widzi, jak to jest z jego perspektywy, z jego wiedzy. Do mnie to bardzo przemawia, jest to mi bliskie i przyjmuję to całym sercem. I tutaj się z Wami dzielę. Zobaczcie, jak to z Wami będzie. Pierwsza supermoc reprezentowana przez Andrzeja to postrzeganie, to nasze aha, a rozumiem i tak dalej, nasze odkrycia takie, które czasami nie potrafimy nawet, nie da się wyrazić słowami, ale czujemy wewnętrznie, że wow, okej, wiemy już, o co chodzi, tak? Druga supermoc to Piotr, dar umysłu, to jest rozumienie. Witam, Amandziu. Trzecia supermoc Jakub, to jest sprawiedliwy sędzia, to nam pokazuje, Jakub pokazuje nam to, że to, co mamy w środku, to jest na zewnątrz. Więc jak w środku osądzamy, oceniamy innych, tak dokładnie się to będzie działo i te cechy będą się przejawiać na zewnątrz. Czwarta supermoc to Jan, czyli wcielenie miłości. Tu za dużo nie potrzeba mówić. Odsyłam do pierwszego listu do Koryntian, rozdział 13. Piąta supermoc to Filip, trener koni. Tak Jakoś tak jak mówię o tym i pomyślę, to wzbudza to we mnie taką sympatię i uśmiech, takie ciepło. Filip, trener koni, to wytrwałość. Wytrwałość w dążeniu do celu, nie poddawanie się, czyli nawet jak coś nie wychodzi, to nadal, nadal próbujemy i to robimy. Odnosi się to w dużej mierze, właściwie przede wszystkim do tego, że świadomością tutaj jest człowiek, ten trener koni, podświadomością jest sam koń, czyli świadomość ponad podświadomością i to świadomość może poprowadzić podświadomość tam, gdzie my chcemy, a podświadomość manifestuje po prostu w tym świecie. Szósta supermoc to reprezentowana przez Bartłomieja wyobraźnia. I tutaj zachęcam do życia, do wyobrażania sobie sceny końcowej, w której chcecie się znaleźć i życie tą sceną, wchodzenie w tą scenę, żeby zawsze nas prowadziła ta scena, gdzie my chcemy się znaleźć i kim chcemy być. Siódma supermoc to Tomasz. Tomasz to zdolność do zrozumienia w tym znaczeniu, że zastosowujemy w praktyce. Bo jeśli wiem, a nie robię, no to po prostu nie wiem, nie działam, nie mam tego zrozumienia, że albo jak to zastosować w praktyce, albo że w ogóle należy zastosować w praktyce. Jeśli przyjmuję, że wierzę, to stosuję to w praktyce. Zdarza się, że łapię się na tym, ale to jest już na plus, tak uważam, <laughs> że czasami w normalnie funkcjonowaniu gdzieś zaprzeczamy temu właśnie, że mamy taką zasadę w życiu, chociażby właśnie omawianiem spraw innych albo skupianiu się na negatywnych rzeczach, <clears throat> wchodzeniu w, nie wiem, wchodzeniu czy słuchaniu o tym, co ktoś coś gdzieś tam, albo takie jakbyśmy chcieli zapobiec czemuś, No tak jak chociażby mówiliśmy tam o tej grypie, tak? Albo zdrowiu. I czasem łapię się na tym, mówiąc do siebie, że hello, wierzysz albo nie, albo to przyjęłaś i to jest twoją zasadą, albo nie, bo mówisz, że ufasz Bogu w sobie i że jeżeli to przyszło do ciebie, to po prostu dasz radę, czy też zastanawiasz się, jakie tu rozwiązania i milion alternatyw przyjmujesz, bo to już jest takie kombinowanie dogrzebania tutaj w rzeczywistości. Generalnie to tak jest, że bez działania nic nie ma, tylko chodzi o to, na ile my idziemy z zaufaniem i robimy po prostu to, co trzeba, to, co do nas przychodzi, to, co przed nami. I tak naprawdę to nie do końca jest ważne, co. Ważne, żeby robić to, co przed nami staje i te zadania, których się podjęliśmy. Także zachęcam do takiego obserwowania siebie, w którym momencie przestaje, umyka mi ta wiara, tak? Bo bardzo często w rozwoju mówi się o tym, że o różnych zasadach, tak? Że ufaj, że bierz od życia, że podążaj, a w gruncie rzeczy nie przejawia się tego, tak? Podobnie z tym, że tylko budując swoje wnętrze możemy zbudować świat zewnętrzny i budujemy świat zewnętrzny. I on jest taki, jakie mamy zbudowane wnętrze. No dobrze, to idziemy do ósmej supermocy. Ósma supermoc reprezentowana przez Mateusza. Mateusz oznacza dar Jahwe, czyli twoje pragnienie, bo Bóg przemawia do człowieka za pośrednictwem pragnień. Na przykład, jeśli jesteś chory, pragniesz zdrowia. Jeśli jesteś głodny, marzysz o jedzeniu. A jeśli przebywasz w więzieniu, pożądasz wolności. Jeśli jesteś spragniony, myślisz o zaspokojeniu pragnienia. Łyk wody będzie w tym przypadku twoim wybawcą. Będzie rozwiązaniem nękającego cię problemu. Dlatego Bóg woła do ciebie poprzez pragnienie, a kiedy słuchasz Jego głosu, głosu ducha w tobie, pierwiastka życia mówiącego: wespnij się jeszcze wyżej, potrzebuję cię. Twoje pragnienie narasta.
Dlatego jeżeli chcesz formować w sobie Mateusza, powiesz: w porządku, Bóg dał mi to pragnienie, jest dobre, nawet bardzo, więc ten sam Duch żywy, wszechmogący, który mi je dał, odsłoni przede mną doskonały plan jego realizacji w porządku Bożym i poprzez Bożą miłość. Weźmiesz więc owo pragnienie i je ożywisz, podsycisz, wywyższysz, rozwiniesz w głowie. Zastanowisz się, dlaczego jesteś w stanie je spełnić, dlaczego potrafisz osiągnąć zamierzony cel. Nie będziesz omawiał go z innymi. Uważaj, nie mów nikomu, mówi Mateusz 8 rozdział 4 wers. Nie rozmawiaj z nikim o swoim życiu duchowym, marzeniach, aspiracjach, planach i celach. Istnieje bowiem ryzyko, że kiedy komuś powiesz, przedstawi ci mnóstwo powodów, dla których twój cel jest niemożliwy do osiągnięcia. Niech twoje pragnienie pozostanie tajemnicą. Rozmyślaj o nim jako o czymś, co już istnieje, ze świadomością, że moc Najwyższego działa na twoją korzyść, a pragnienie spełni się zgodnie z porządkiem Bożym przez Bożą miłość, tak samo jak ziarno wzrośnie, gdy złożymy je w ziemi. Nasiono podlega rozkładowi, przekazując energię kolejnej formie siebie. Podobnie będzie z Twoim pragnieniem. Kiedy otoczysz je wiarą i przekonaniem, a także świadomością, że moc Najwyższego doprowadzi do jego spełnienia, zostanie złożone w Twojej podświadomości. Tam zaś ulegnie rozkładowi jako pragnienie, a ożyje jako radość z wysłuchanej modlitwy. Mówisz: jestem za stara, nie mam głowy do interesów, jest za późno, nie mam szans. Przyjmujesz diagnozę postawioną przez lekarza lub powszechnie panujące przekonanie, a może zaglądasz w głąb siebie i jak niegdyś Maria wołasz: wielbi dusza moja Pana. Zanurz się w ciszy i uwielbiaj możliwość spełnienia Twojego pragnienia. Wychwalaj możliwość narodzin idei, marzenia, aspiracji. Podtrzymuj je, podsycaj, odżywiaj, miłuj i wielb, a stopniowo nosząc je w myślach i w sercu, uwarunkujesz umysł i zrozumiesz, że masz wsparcie Najwyższego.
Twoje pragnienie zapadnie w podświadomość i tam obumrze, w wyniku czego pojawi się, jak już mówiłem, radość z wysłuchanej modlitwy. Kiedy odrzucasz pragnienie, dar Boży, który stałby się dla ciebie błogosławieństwem, nie formułujesz w sobie apostoła Mateusza. Możesz być pewny, że utrzymujące się przez dłuższy czas pragnienie, by na przykład zostać wielkim artystą, śpiewakiem czy pianistą, jest prawdziwe. A jeśli odczuwasz silne pragnienie, to znaczy, że masz talent. A skoro masz talent, spełnienie pragnienia jest możliwe. Możesz sprawić, by ziarno wzeszło i wyrosła roślina. Dąb już tkwi w żołędziu, wystarczy tylko złożyć go w ziemi. Archetyp wzorca już istnieje. Ziarno ginie w glebie, ale wchłania przy tym wszystko, czego potrzebuje, by się rozwinąć. Podobnie jest z tobą. Rozpoznasz to, gdy skierujesz swe pragnienie do podświadomości, bo ta, pełna mądrości i inteligencji, zna sposób, by je spełnić. Jesteś spokojny. Spięcie, zdenerwowanie odeszły. Nie mówisz już jak, kiedy, gdzie. Nie pytasz, Boże, jak to się stanie? Jeśli tak czynisz, nie formułujesz w sobie Mateusza, bo Mateusz ufa obecności Bożej jak pracownikowi firmy, któremu powierzył konkretne zadanie. Jeśli jesteś dobrym urzędnikiem, nie zaglądasz koledzy z pracy przez ramię, prawda? Ufasz mu, dajesz mu zadanie, wiedząc, że ma kompetencje, by je wykonać. Podobnie jest z podświadomością. Jeśli w niej coś odciśniesz, niebo i ziemia wypełnią to. Pamiętaj jednak, że mądrość nieskończoności jest w tobie. Tak. Tak czytając to, po raz kolejny zresztą, taką mam refleksję, gdzieś przebiegłam swoją taką w umyśle, uwagą przez chwilę.
Że faktycznie jak patrzę nawet na te osoby, które często obserwujemy, zauważcie, z rozwoju osobistego, czy to będzie, nie wiem, no myślę, że tu wszyscy znamy Klaudia Pingot, czy Leilani, czy Kevin, czy ktokolwiek, tak? To rzeczywiście mało mówią o takich, mówią o manifestacji, o ogólnym planie, gdzie się znajdą, co się wydarzy, jaką mają wizję, chociaż też nie wszyscy. Mało jest tego tak naprawdę, zauważcie. Czy to nie jest tak, że mówią wtedy, kiedy już to jest jakby w zasięgu ręki. O wielkiej wizji, tam, gdzie mają też sprzyjające środowisko do tego. Zastanawiałam się nad tym i zatrzymałam się nad tym poprzednio i zatrzymuję się dzisiaj. No, na cały dzień mamy coś do przemyślenia, jak to jest z tym niemówieniem, ale coś w tym jest, wiecie, bo to po prostu wtedy idzie energia, jest kontrenergia w sensie takiego nawet oporów naszych jakichś, które się mogą zmanifestować poprzez wypowiedzi innych osób, tak, do nas. Więc zachęcam. Zachęcam do pomyślenia nad tym. Niech Twoje pragnienie zostanie tajemnicą. Co o tym myślicie? Co myślicie o takim stwierdzeniu, o takiej drodze? Okej. No dobrze, to mamy ósmą supermoc. Mamy pragnienie. I przeczytamy sobie modlitwę na ten dzisiejszy dzień. Moc dla realizacji. Taką otworzyłam po wzięciu książki do ręki, więc po prostu taką odczytamy sobie dzisiaj i niech zostanie w naszych sercach. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Wszechmoc jest we mnie. Jestem jednością z całą mocą, która jest. Cała prawda jest Słowem Bożym.
Mówię prawdę, raduję się w prawdzie. Uznaję Go. Mój umysł skupia się na Nim. Czuję wszechmoc, która przepływa teraz przeze mnie, czyniąc mnie kompletnym i doskonałym. Odzwierciedlam życie. Mam całą moc i siłę. Radość Pana jest moją siłą. Indywidualizuję teraz nieskończoną moc Jego nieskończonej miłości. Przejawia się we mnie niewyczerpalna siła. Wyobrażam sobą Boga. Wyrażam sobą Boga. Wszystko jest duchem i manifestacją ducha. Ty, o Panie, jesteś wielkością, mocą, chwałą i zwycięstwem, majestatem. Jestem silny w Panie i w mocy Jego. Działania Boga towarzyszą wszystkim moim sprawom. Oto zasada dobra. Wiem i wierzę, że wieczny Bóg we mnie jest stwórcą czynów na ziemi. Nie osłabł ani nie zmęczył się. Uznaję tę jedną moc. Świadomie się z nią jednoczę. Raduję się, że czyni mnie ona doskonałą. Dziękuję. Dziękuję za dzisiejszy poranek i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia jutro. Pa.